Cześć kochani, witajcie w Simsach jedynce. Otóż tak, w końcu udało mi się skonfigurować programy tak, aby mi te Simsy nagrywały. E, I tutaj mamy naszą e, rodzinkę, znaczy rodzinkę, nasze, nasze Simy po prostu. Mamy tutaj Jacqueline i Marco. Tak, powiem wam, że cieszę się, że w końcu udało mi się to zrobić, ponieważ już od dłuższego czasu chciałam nagrywać Sims jeden, ale no miałam straszne problemy i po prostu programy nie odpowiadały. Jak widzicie, w domu jest bardzo pusto, powiedziałabym. Tutaj nawet nie ma drzwi do pokoju, tutaj jest podłoga usunięta, a to coś tam. Ponieważ jak widzicie, zobaczcie, ile mamy pieniędzy. Super dużo. Więc nasze simy w ogóle będą jadły na stojąco, bo nie stać nas po prostu. I dlatego naszym priorytetem teraz tylko będzie znaleźć pracę. Ja sobie mimo wszystko może pościszam. A jak nie, no to trudno. E, tak. I naszym priorytetem będzie znaleźć pracę. Początkowo nie chciałam właśnie, żeby... Nie idź tu. Ty idź uczyć się gotować, a ty po prostu idź, nie wiem, uczyć się techniki. E, tak. O, przyszedł nawet ten gościu. Bo chciałabym, żeby Jacqueline zajęła się magią, ponieważ ciężko jest pogodzić pracę i magię. Dlatego stwierdziłam, że tak będzie lepiej. Och! Ale ty jesteś mądra. To tak, idź sobie rozpakuj pakiet jakiś tam. Tak, jak widzicie, łóżka najtańsze, wszystko byleby, byleby przetrwać, byleby zrobić coś. Tak sobie myślę, czy Jacqueline też wysłać do pracy, czy na razie odpuścić. Magiczny zestaw dla początkujących magii C O. Zestaw dla początkujących to specjalny podarunek od miłych ludzi z magii C O spółka z o o, którzy zapraszają Cię do wypróbowania naszej serii magicznych produktów dla domu. W tym pudełku znajduje się wszystko, co będzie Ci potrzebne do stworzenia swojego pierwszego zaklęcia. Tak, i na razie to zostawimy sobie. Ym, Zostawimy sobie gdzieś tutaj. Tak, króliczą norę zostawimy. Ym, to zaklęć też tutaj postawimy. A ty jeszcze nie wypakowałaś wszystkiego. Dodaj do wyposażenia magimony.
Clarkus Navrim.
Dodaj magiczna różdżka. Dodaj... <clears throat> O Jezu, przepraszam was, bo ja mam e, trochę katar i przez to gardło mi siada.
Listen tag. Tab.
Więc no.
Scrib, scrib, scrib.
Przepraszam. Dobra, weź już to wszystko tutaj.
<laughs> Listen tag.
O. Zniknęło. Dobra, gdzie jest moja gazeta? Ty idź się faktycznie uczyć tego gotowania. Zaraz jak im komfort będzie spadał, to będzie bardzo smutno.
Poczekajmy chyba do dziewiątej. Mówię. Wprowadziłam się już do takiego większego domku, bo ja mam taką tendencję, że ja nie umiem budować domków w Simsach. I dlatego wolę korzystać z jakichś gotowych, a ten był taki, nie był malutki, było mnie na niego stać. I ma dość w miarę sporo pokoi. O, idzie gazeciara. Nawet mieszkamy na jakimś skrzyżowaniu. No i parcela jest dość spora. Więc zawsze będę mogła coś dobudować. No rzuć, że tę gazetę już. Dobra. To tak, popatrzmy sobie, jakie on ma zainteresowania. Gdzie to jest? Tu? On lubi sport. Lubi lata sześćdziesiąte. Łohohoho. Ej, tak, w ogóle, mm, jak widzicie, tutaj Henryk y, Ćwir jest zombie. Y, nie to, żebym miała z tym coś wspólnego, ale ym, przypadkiem umarł na mojej innej parceli i ze śmiercią targowałam się jego życie, no i jest zombie. <laughs> Tak, bo już tutaj grałam sobie inną rodzinką e, całkiem długo.
Oh,
I jak widzicie, no skutkiem tego jest em, Henryk Ćwir, który jest zombiakiem. Ale proszę się odwrócić. O, widzicie, jaki śliczny.
oh, voila.
Dobra. Proszę pana, pan miał tutaj iść szukać pracy, a ja miałam tak. Modę lubisz? O matko. Modę, środowisko, sport. A ty co lubisz? Ty lubisz też sport? Przyjęcia, ojejku. Kulinarię? Tak, dobra. A ty sobie porozmawiaj na przykład z nim tutaj. Porozmawiaj na przykład w plotku i rozmawiaj o zainteresowaniach, to wszyscy lubią. Panie majster, proszę to, proszę iść pracy szukać, bo pieniędzy nie ma.
That's
Tak, o, nie lubisz.
<gasps> Oh, it's down.
Czemu mnie to nie dziwi?
You go down to one thing and down to it's down to
Porozmawiaj z Majką, bo ona jest jakoś przyjemniejsza, jeżeli o to chodzi. No Marko, gdzie idziesz?
Is gonna
Jedyna oferta pracy w gazecie to... Tu tylko jedna oferta jest? Ojej. Tak? No kurczę. No dobra, Marko, musisz podjąć tę pracę.
Nubut nabn chim.
Mm, szukaj pracy jeszcze raz.
Oh, Fred Matt don't it's move find out.
Bo nie stać nas na komputer. Niestety. No tak. Chociaż ta praca taka... Niech będzie, no ale... Jak już mówiłam, nie stać nas. Dobra, ty sobie rozmawiasz z Majką, jak ci idzie? O, nie lubi cię. Może plotkuj.
Uh-huh.
Mm-hmm.
O, krzyczenie na dziecko.
Oh.
No halo, to jest mój dom, przestańcie. Idź. Pożegnaj się, pomachaj.
Uh-huh.
I z Mają też się pożegnaj i pomachaj. No i co ja mam tutaj im robić, jak oni sami nie wiedzą? Czytaj książkę na stojaka. Może stać mnie na jakieś krzesła jednak. Dupa, nie stać mnie. Na fotel też nie. Dobra. No cóż, trzeba przebimbać tę te biedę. Mogłabym jeszcze tutaj usunąć ten chodnik. Może jakieś pieniążki były. Od razu mówię, że za te krzaki to wszystko jest po jeden, to nie ma sensu w ogóle tego. Mm, tak, ty idź siusiu i idź się uczyć gotować. No i co, muszę przebimbać tak cały dzień. O, cię matulo. Chociaż ty mogłabyś... Co się stało, ziomek? Ziomek, proszę się uczyć techniki, a ty może przejrzyj zaklęcia. Um, nieznane.
Oh. Blood tad. Oh.
Tak, to coś było. Powiem wam, że ja już w mojej rodzice miałam praktycznie wszystkie odkryte. Może inaczej, zobaczmy, jakie masz składniki. Masz różdżkę, tak, to ja wiem. Masz muchomory, masło i pot ropuchy. To zobaczmy, co możemy z tego zrobić.
Shaman Tremlet.
Z muchomorów, masło i potu ropuchy.
Frapatat.
Pewnie zropuszenie.
Frapatat.
No dobrze. Tak, to zobaczymy, po prostu to przetestujemy, bo i tak nie mamy nic do roboty innego. Idź. Zobaczmy, co ty tam wykminisz. Ładuj różdżkę.
Ume and Dead. Governor Deed.
O, ty nawet nie będziesz miała gdzie tego postawić, kurde. A nie, bo to jest na różdżce.
Carol.
To ładna, zielona. Dobrze, i teraz idź przejrzyj zaklęcia. Zobaczymy, co tu się stało. Ale mówię, jestem pewna, że to jest zropuszenie.
Fraplon.
Tak, uropuchowyni, przepraszam bardzo. Tak, więc będziemy Simę zamieniać w ropuchy. I czytaj książkę. Nauczyłaś się tego gotowania? Nauczyłaś. Panie majster, proszę się przesunąć. Halo. To tak, ty weź... Nie, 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 nie. Nie, zmieniam zdanie. Czytaj książkę, a ty ucz się techniki. O Jezu, ale te simy są ciężkie. Nie możesz sobie posiedzieć na kiblu? O, idź posprzątaj, bo... Bo ja nie wiem, co wy tutaj możecie robić. Jeszcze przez cały dzień.
Cały dzień i całą noc. Gdzie położyliście? A tu jest gazeta. To ty może sobie...
Aha.
Mm, nie wiem, da się... A nie, mogę tylko spać. No to kurczę, też niedobrze. To może weźcie, zapytaj. Nie, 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 nie. Może porozmawiajcie o zainteresowaniach, porozmawiajcie o kotach. Koty zawsze spoko. I na przykład zabawiaj, zażartuj. W ogóle strasznie podoba mi się ten ubiór do niej.
Ta. Sto wala tun.
No, super.
Oh, Shibara, it's a guadanana ora, it's a rest and da.
O, rzuć zaklęcia. Nie będziemy rzucać zaklęć. To może go połaskocz. O, nie lubicie się.
What?
O, już to by było na tyle. To rozmawiaj, plotkuj. Wszyscy lubią plotki. Zażartuj. O, widzicie, mówiłam, że wszyscy lubią plotki. Może przytul po przyjacielsku i może em, maskotką go tam zabawiaj. Chyba nie lubi. Jezu, straszny ten komfort jest. Co ja mam z wami zrobić, powiedzcie mi. To tak. Ty idź, wyrzuć to. Nie, ty nie będziesz tego czytać. On pójdzie to wyrzucić. O kurde. Kupiła mnie tą lodówkę, co trzeba. No dobra, i coś przekąś. Simsy, nie bugujcie się. No chipsy będziecie żreć. No ale laska, mogłabyś to wyrzucić, tak? Dobra. Idź śpij. I ty też potem idź śpij. Mówię, bo nie mam co im tutaj powymyślać. Jak mi się włamie złodziej, to i tak nie będę miała wiele do robienia. W ogóle to są... Ten to jest mój kot, Ares. Z innej rodzinki. Aresik. Tak. Chodzą tutaj po parceli. No co? To oni tak wcześnie wstaną i co oni będą robić? Kurde, felek. Mówię, jestem trochę biedna, więc może u, jednak usunęłabym tą wykładzinę <laughs> tutaj. Co mi przyszło na parcelę? Albo się zlało mi na parceli. A tutaj sobie tak zaznaczyłam, bo tu był w ogóle jeszcze balkon, taki płotek ładny, wszystko, dlatego sobie zaznaczyłam, że tam coś jest. Nie ma, musicie spać aż długo. Może jednak tak, zobaczę tylko. Ile kosztuje? sześćset aż kosztuje, no nie stać mnie. Tak bardzo mnie nie stać. Może zamówię pizzę jakąś czy coś. Nie mam telefonu, aha, to nie zamówię. No tak. Dobra, idź skorzystaj i przekąś coś, bo ja nie widzę. A ty śpij tam póki możesz.
Dobra. No nie najadłeś się zbytnio. Pani śpi tam. Dobra, ten już pojechał. Zarobi pewnie wielkie pieniądze, dziewięćdziesiąt. No ale to będzie zawsze coś. No co, wyspałaś się? Dobra. To idź posprzątaj. Może słuchaj, przekąś coś. Bo i tak cię nie stać na nic lepszego. Patrz, nawet rączki umyła. Dobra, i weź to posprzątaj. Gazeciara? Nie. Ktoś inny mi tutaj gwizdał? Nie, dobrze, kto mi tam pogwizduje tak? Weź może... Może przeczytaj po prostu. Głos rozgrywki. Zmiany u Buckinghama. Źródła donoszą, że słynna kolekcja lam została usunięta z galerii. Doszedłem do wniosku, że ta kolekcja lam jest nieco dziwaczna, mówi Buckingham. O, tam troszeczkę. Jak widzicie, lamy przewijają się od Simsów jedynki już. Dobra, czytaj sobie. Czy... Oj, gazeta. Czytasz już starą gazetę, laska.
Basta in the part time
Dobra. Ja ci pro- proponuję poszukać pracy. Tak, masz szukać pomimo to.
Friend, the part tongue. Hmm.
Mm, może niekoniecznie ty. Zostaw tą gazetę tu. Idź się umyj i przekąś coś. Boże, naprawdę. Ty będziesz sprzedawać kukurydzę póki co. No sorry, laska. Czasem tak bywa. Mam nadzieję, że przyjedzie. O, przyjedzie dzisiaj jeszcze. Dobrze. Zostaw to. Ale mnie nie będzie stać na lepszą. Może chociaż na telefon mnie będzie stać? Gdzie tutaj telefony są? Nie tu, tu. Ten jest tańszy, ale potrzebuję... Dobra. To może usługi. Pizza. O. Ile mnie to wyniesie?
Go my love.
Parara. Zawsze mnie to śmieszyło, jak oni tutaj mówią. Dobra, czterdzieści, patrzcie, stać mnie.
Go my love's nut.
Jak już tutaj pośmieciłeś, to weź to posprzątaj. A ty no nie wiem. Idź spuść wodę, bo ktoś nie spuścił. No najlepiej tak żyć w śmieciowisku. Powiem wam, że zaczęłam tutaj poziomem hard. Bardzo hard. To może nie, nie, nie. O, idzie pizza, pizza, pizza. Przywitaj. A ty może nie wiem. Co on mi do domu włazi? Od kiedy oni tak wchodzą do domu?
Dobra, pizza! Nie, nie jedz, nie jedz, nie jedz. Zobacz, tu będzie pizza. Patrz, jaka dobra, jaka mniam. Patrz, jaka mniam.
Funnel.
Dobra, weź jeszcze kawałek.
This girl is fresh and then over the
Dobra, jeszcze jeden zjedz. I co? Już nie ma pizzy.
Hopla.
O Jezu.
Etum one two.
Nie mam nawet krzesełka, słuchajcie. Coś sobie na kibelek. Czy ty potrzebujesz coś do tej swojej śmiesznej pracy? Mówię, to jest tymczasowa, póki lepszej nie znajdzie. Czy ty kogoś znasz? Znasz Majkę Ćwir. To może... To może zawołaj sąsiada. Nie będę cię prosić. Na przykład Majka, zadzwoń, porozmawiaj z nią. Może będzie chciała. Kurczę, jakiś fotel muszę im kupić. Cokolwiek. O, nie chcę z nim rozmawiać. Patrzcie, <laughs> hehe. Ciekawe czemu. No do pracy mogłabyś już iść. O Jezu, jak ona śmiesznie wygląda. Ha, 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 ha. Ha, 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 jak zabawnie. Nie daj się o siebie trzeć. Mówię, póki co, to muszę ich tak przybimbać, żeby coś, cokolwiek robili. Ona pójdzie, zarobi coś, tak mam nadzieję. Gdzie ty doniesiesz? To może weź to wyrzuć. Miał, miał. O, piesek, jakiś hrabia. Co ty z tym zrobiłeś? To może... Nie, no bo będzie mi wbiegał do domu. Tu jeszcze jakiś kot, świniak. No pewnie, to po prostu pełno zwierzaków. Tu jeszcze coś widziałam. Please. Boziu. To tak, ja ci proponuję, gościu... Kto tam upolował coś? Kar- karaluszki ktoś upolował? Jakiś kotek. To pewnie Ares, bo on jest wyszkolony, wiecie? Dobra, ty idziesz spać. Idź śpi w swoim super łóżku. A my czekamy na Jacqueline, która jest wcześniej do dwudziestej trzeciej. Kto tam mnie odwiedza? Gienia. No sorry, Gieniu, nie teraz. Bo ludzie śpią, ludzie w tym domu ciężko pracują. A nie, przychodzą o dwudziestej pierwszej. Znowu mi się zbugowało. Dobra, Jacquelinko, idź śpi. Muszę koniecznie uzbierać na nową lodówkę. Bo inaczej to się zakończy źle. Patrzcie, on już jest znowu głodny. Matulo.
Może powinnam coś usunąć? Może szafkę powinnam usunąć, ale ta szafka nie za wiele mi da. sto dwadzieścia sześć, no dobra, to dość dużo. Dobra, usunę szafkę. Boże, mój kot oszalał. A tu za ile sprzedam? Czy będzie? O kurczę, co ja teraz zrobiłam? Zrobiłam coś bardzo złego. Dobra. Trzeba chwytać się każdego możliwego sposobu. Mm. Mm. Jeszcze? Jeszcze brakuje? Boże. Tak to się kończy właśnie zawsze. Co ja powiem? Może tutaj pousuwam, o. Potem najwyżej będę tego szukać jak głupia. O, jakie to drogie jest. Ja potrzebuję tylko troszeczkę. O. Aha, i tak potrzebuję troszeczkę więcej, bo przecież nie zrobię żadnego posiłku z tego. Ciamajdy. Stać mnie na lodówkę? Stać mnie na normalną lodówkę. Aleluja. Um, tak, to ty weź sobie prysznic. Może weź naucz się gotować, tak chociaż jeden pasek. O Jezu, mam znowu katar już, przepraszam. Dobra, będzie głodny, no trudno. Nie można mieć wszystkiego. Ale patrzcie, stać mnie, żeby postawić jakiś, jakiś fotel. Może nawet krzesła dwa? Nie. Dobra, jakiś fotel jest. O, proszę. Może pani zjedz śniadanie. Tak by było najlepiej, słuchaj. Fuk, ty go nie masz gdzie przygotować. O, o. No tak. Proszę to posprzątać. Um. Hem, hem. Trzeba usunąć więcej podłogi. Potem ja będę naprawiać tam. Widzicie, jaka jestem głupia? Dobra. Proszę to posprzątać. I zjeść śniadanie jak normalny człowiek, a nie jak jakieś ufolutki. Ktoś dzwoni, odbierz, może wygraliśmy kasę. Biegnij! Powiedzcie, że wygrałam na loterii.
Nana.
Common znana? Twój horoskop radzi dobrze strzec swoich sekretów. W twoim otoczeniu może się znaleźć ktoś niegodny zaufania. Super. Naprawdę.
Ow.
Naprawdę po prostu to było mi tak potrzebne. Do której ty, ziomuś, pracujesz? Do dziesiątej. Czyli niedługo będziesz. Patrzcie, najadła się, hehe. Nawet mamy zlew, no tak. Dobra, ty idź się pouczyć gotować. Ach, musisz iść tam. No tak, bo przecież nie możesz w tym się umyć. Może jak ten przyjdzie, to kupimy nawet drugi fotel. Kupimy drugi fotel. A co, stać nas. Dobra, skoro ty tam już tutaj jesteś, to tak. To wyrzuć. Nie wiem, gdzie inną gazetę poniosłeś. Gdzieś była kiedyś. A tu szukaj pracy. Może w końcu natrafimy coś. Tak, masz szukać. O, kto to? Elden. Kariera dla kelnera w przemyśle rozrywkowym. Jak myślicie? Stówkę dziennie to już lepiej. Dobra, bierzesz robotę. Jak już to zrobiłeś, to weź powitaj tego ziomka. Pani, co pani robi? Dobra. Komfort rośnie. W ogóle jakie ma klepeczki tutaj, Japonusie. Ehm, co on robi? Rozmawia. No dobrze, to rozmawiajcie.
Hey, hey, but
Bo potrzeba będzie przyjaciół, więc... No gdzie on idzie? Rozmawiaj, plotkuj. Zabawiaj, żartuj.
Hmm?
No czemu plotkujesz o Jacqueline? O, widzisz, mu się nie podoba. Ale żartowanie mu się podoba. O zainteresowaniach porozmawiajcie i może żongluj.
Roti, um, Calantina?
Może jak będziesz robił z siebie pajaca, to też mu się spodoba. Kto to wie? Poszedł sobie? Nie no, gdzieś tutaj jest. A pani co tutaj wyczynia? Dobra, to czytaj książkę dla rozrywki. O, patrzcie, podoba mu jak robisz z siebie... Dobra, to może żar... O nie, nie, nie. O Jezu, klikam.
Tarara.
A ty tutaj tak. Tu się ucz.
Aramanara.
Czy ty też jesteś głodna? Nie.
La di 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 da ta da.
Tara. Idź! Biegnij odebrać telefon.
Aha.
Biegnij! Szybciej! Halo, tak słucham.
Kodo Marathon.
Bedenum.
Pawlu.
Aha.
No. O! Patrzcie, znaleziona w trawie moneta to Simoleon Morgana z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jest warta tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Dobrze, że odebrałeś ten telefon. Dobra, to czyli teraz możemy... Co możemy? Możemy postawić stół jakiś tani. Ten mi się nie podobał nigdy. Postawimy taki. Jakieś krzesełka. Takie mogą być? Takie? Nie, to leżaczki jakieś. Bambusiki też średnio pasują. A te? Nie, no te za drogie są. Postawimy jakieś takie muszelki. Hmm, jeszcze co ja chciałam? Ja chciałam kupić dla włamywacza. Chciałam kupić dla pożaru. I co jeszcze? Hmm. Coś, czego potrzebujemy. O Jezu, zaraz kichnę, mam nadzieję, że jednak nie. Telewizor za pięćset. Może lepsze łóżka? Nie, no bo oni tak nie mają co robić. Ale myślę, że telewizor nie będzie taki zły, to postawimy to tu. O, ja już wiem, co ja zrobię. Wiecie co ja... O, no nie.
Aha.
Kto mi tutaj tego... Ach, ty... Nie, nie, nie flirtuj z nim. To tak. Pani pójdzie podać lunch. Co pan... Ach, oglądasz, no dobrze. E, bo tutaj powinien być salon ogólnie. Więc tak też zrobimy. Nie ma to jak fotele. Tylko kurczę. To drzewo mnie będzie denerwować, ja już to wiem. Zrobimy to w ten sposób. Słuchajcie, może nawet jakiegoś kwiatka im postawię. A nie, bo to wszystko musi być na tym. Chyba że jakąś paprotkę zwisającą. Pewnie, czemu nie? Co będę żałować? Tutaj coś jeszcze, jakiś taki kącik jest. No dobra, nie no, myślę, że na razie. Bo w sumie na co mnie stać tutaj jeszcze? Na jakieś różne... O Jezu, mój kot znowu tam płacze. Może inwencja. Tak! To jest dobry pomysł. Postawimy ci tutaj sztalugę i... O Jezu, ale mi dużo pieniędzy z... No i co? I nie zrobisz teraz obiadu. Skąd ja to wiedziałam? Idź malować.
Słuchaj, idź zrób siusiu. No i co, i muszę następny kawałek podłogi usunąć? Jezusie. Dobra. No może jednak weź, podaj ten lunch.
Aha.
Co robisz?
Anamana.
No. Nie no, nie musisz tego tak tam. Idź sobie na razie oglądaj telewizję.
Ow!
Tak, a nasza Jacqueline robi obiad. I myślę, że na razie w tym momencie skończymy.
Ow!
I potem powrócimy do naszych Simsów. A póki co ja się z wami żegnam i na razie cześć.